Natomiast jeśli chodzi o tą aferę z funduszem, no to jest poważne. Dlatego, że tutaj no, coraz bardziej nikt nie ma wątpliwości, że to była, był fundusz, który miał służyć ofiarom przemocy, a który został przekształcony w fundusz działań politycznych PiSu i, i a wszystkim tej, tej, tej partii Suwerennej Polski i, i, i samego Zbigniewa Ziobry.
Suwerennej Polski. Tak.
Te, tym damy, tym nie damy, tym tu wspomożemy i tak dalej, i tak dalej. No wie pani, to, to jest coś absolutnie nagannego, no bo jeżeli partie będą wyposażane, a przecież mówimy tylko o jednym funduszu, bo za chwilę będzie dyskusja o drugim, który znowu był w rękach republikanów pana Bielana, gdzie, gdzie, C B R, gdzie, gdzie też zdaje się w ten sposób uznaniowy i w zależności od potrzeb politycznych kierowano środki.
Tak. N C B I R, tak.
No to jest, to jest, to jest absolutnie skandaliczne i myślę, że ponieważ chodzi o duże pieniądze i chodzi o tego rodzaju przepływy, no to to będzie miało efekt, bo nawet wie pani, ja rozumiem, no i jeszcze kampania, bo ja rozumiem, że, że szpital dostaje pieniądze i o to nie można by niby mieć pretensji, no ale w Polsce jest mnóstwo szpitali i proszę się zastanowić, jak te inne szpitale reagują, że szpital, w którym operowany był prezes Kaczyński, dostał prawie dwadzieścia milionów złotych, a inne nie miały tego szczęścia operować prezesa Kaczyńskiego.
I końcówka kampanii też przy okazji, prawda?
No, a poza tym prezes ma tylko dwa kolana. Przecież jakie byłoby szczęście, gdyby miał szesnaście kolan i można byłoby szesnaście szpitali w ten sposób uszczęśliwić i tak dalej. No, no wie pani, to jest absolutnie, to moim zdaniem będzie miało znaczenie. O ile już kwestia agentury, to, to, to tutaj weszliśmy na etap paranoi, to tyle, ta, ta sprawa jest poważna, no i w dużej mierze udokumentowana. Bo te pieniądze były i te pieniądze gdzieś tam poszły i o tym wiemy.